W samą porę, dziękuję bardzo. Proszę uprzejmie, kawusia. Dzień dobry, pani Celino. Jak pani spała? Dobrze? Chyba niedobrze. Te wiśniowe konfitury są znakomite, polecam. Naleję pani. Nie chce pani spróbować? Nie wydaje się to pani podejrzane, że asystentka się dąsa na swojego szefa jak zdradzona żona? Powinniśmy się zachowywać naturalnie.
Miał pan coś dla mnie przygotować.
Przy śniadaniu chce pani o tym rozmawiać.
No właśnie to jest naturalne, wie pan, że przedsiębiorcy rozmawiają o interesach cały czas, nawet przy śniadaniu.
Dobrze. Przygotowałem listę ludzi, którzy świadczyli mi w Warszawie pewne usługi. Może kogoś uda się nam zlokalizować, tylko muszę panią uprzedzić.
Niech pan to da.
Uprzedzałem. Świat nie jest taki, jakbyśmy chcieli, żeby był.